Roztōmili, posłuchejcie wiersza ô Mikołoju. Ôn niydŏwno tu bōł. Jŏ go widzioł. Mikołaj siŏd przi piecu, rynce a nogi ôgrzywo. Dziwo sie, że już ôgiyń pod blachōm dogorywo. Tuż prziszoł jedyn z diobłōw, drzewo pod blachã wciepoł, tyż kapkã sie ôgrzoł przi blasze, a list świyntymu niechoł. Mikołaj brodã pogłoskoł, na kartkã sie podziwoł, ôkulory se na nos wraził, biołōm głowōm pokiwoł. Niy wszyscy byli grzeczni, Jōnek z Karlikiym dorobiali, cały rok byli przeciwni, a tatōw niy posłuchali. Hanka ze Zofijkōm tyż pōmogać mamie w chałupie niy chciały, raczy po polu furt gōniły, a po lesie sie smykały. Były jednako aj grzeczne dziecka, kiere Mikołaj pochwoli, po głowie ich pogłosko, na kolanie se siednōńć pozwoli. Mikołaj z fotela sie dźwignōł, loskōm sie podeprził, mantel a czopkã se ôblyk, przez ôkno na pole pozdrził. Diobły wielkucny miech prziniōsły, na pleco mu wciepały, wziyny lańcuchy, miechy, ôszkrabin, a na pole wyleciały. Podciepy z nich sōm ôkropne. Przed świyntym dycki gōniōm, ôd wynglo gymby majōm zmazane, a lańcuchami zwōniōm. Mikołaj tyż zwōni dzwōneczkiym po calućkij dziedzinie, ani jednej chałupy, chałupinki po chodniku niy minie. Diobły dycki dziecka straszōm, gymby im wōnglym mazajōm, chwostami walōm, gōniōm po izbie, lańcuchami szczyrkajōm. Przeciwne dziecka beczōm, ôbiecujōm, że już bydōm grzeczne. Mamōm, tatōm bydōm pōmogać, a starzikōm bydōm posłeszne. Na kōniec dziecka Mikołajowi kolyndã zaśpiywały. Diobły se przi nij aj wiesioło pospołu potańcowały. Świynty sie dźwigo, ku dwiyrzōm sie trzeba miarkować. Jeszcze kupa dziecek na dziedzinie trzeba ôbdarować. Mikołaj we śniegu kroczy, gwiŏzdki na niebie migajōm. Diobły podciepy przed nim po chałupach straszōm a lotajōm. Jak już wszyscy dostanōm wiynksze a mniejsze prezynta, to Mikołaj już sie może z diobłami rychtować na świynta.